W kontekście ostatnich wydarzeń na Ukrainie odżyły dyskusje o sąsiedniej Mołdawii, a przede wszystkim o separatystycznym regionie Naddniestrza, w którym stacjonuje rosyjska armia. Naddniestrze jest państwem nieuznawanym i jednocześnie ważną kartą w rosyjskich działaniach względem Mołdawii, a potencjalnie też Ukrainy. Ale w Mołdawii istnieje też drugi region uznawany za prorosyjski, a mianowicie granicząca z Ukrainą Gagauzja, która jeszcze w latach dziewięćdziesiątych była de facto państwem nieuznawanym. I to właśnie ten mało znany, a bardzo ciekawy region zainteresował mnie ostatnio najbardziej. Skąd wzięła się Gagauzja? Kim są Gagauzi? Dlaczego lud związany z Bułgarią i Turcją mieszka w Mołdawii, wyznaje prawosławie i mówi po rosyjsku? Co wydarzyło się w czasach sowieckich i jaką rolę odgrywa Gagauzja w regionie? Ten odcinek jest częścią krótkiej, trzyodcinkowej serii dotyczącej Mołdawii. Dziś będzie o Gagauzji, następnym razem o geografii całej Mołdawii, a potem o Naddniestrzu. Odcinek geograficzny będzie też częścią serii Kraje na mapie, w której opowiadałem ostatnio o Białorusi, a wcześniej o Ukrainie oraz Afganistanie. Ten odcinek przeznaczony jest do słuchania. Dla lepszej orientacji będzie też dodatkowo kilka map, ale ogólnie podczas słuchania możecie robić też coś innego, na przykład tak tematycznie degustować mołdawskie wino. Co dla mnie szczególnie ważne, serdecznie dziękuję wszystkim patronom, którzy wspierają ten kanał, bo to dzięki wam mam możliwość tworzenia nowych odcinków. Zacznijmy od tego, że Gagauzja położona jest blisko Polski. Blisko, bo od granicy w Bieszczadach do granic Gagauzji jest zaledwie pięćset siedem kilometrów, a dla porównania z tego samego miejsca w Bieszczadach do Świnoujścia jest ponad osiemset kilometrów. Gagauzja stanowi obecnie obszar autonomiczny w Republice Mołdawii, a dokładniej w jej południowej części sześćdziesiąt kilometrów na południe od Kiszyniowa, a większość mieszkańców tego regionu stanowią Gagauzi. Kim są Gagauzi i skąd się wzięli w Mołdawii? Odpowiedź na te pytania jest nieco złożona. Istnieje co najmniej dwadzieścia różnych hipotez na temat pochodzenia Gagauzów i z tego co wiem, żadna z nich nie została do końca udowodniona. Najczęściej przytaczane są te, że Gagauzi to potomkowie Turków seldżuckich, sturczeni Bułgarzy, Macedończycy lub Grecy, albo potomkowie któregoś z plemion koczowniczych żyjących niegdyś na eurazjatyckich stepach. W każdym razie istotne jest to, że od co najmniej kilku wieków Gagauzi mieszkali na Bałkanach i w tyglu różnych bałkańskich ludów wyróżniała ich mieszanka dwóch kwestii – języka oraz religii.
Język gagauski należy do rodziny języków tureckich, ale w przeciwieństwie do Turków i innych ludów tureckich czy też turkijskich, wśród których dominuje islam, większość Gagauzów wyznaje prawosławie. Powstaje zatem pytanie, dlaczego? Skąd się wzięła taka mieszanka? Popularne wytłumaczenie jest takie, że przyjęcie prawosławia było elementem układu z carycą Katarzyną drugą, która pozwoliła Gagauzom osiedlać się w Imperium Rosyjskim w zamian za zmianę wiary. Możliwe, że jest w tym jakieś ziarenko prawdy, ale to tylko jedno z możliwych wytłumaczeń. Wiele źródeł wskazuje bowiem, że Gagauzi wyznawali prawosławie już wcześniej na Bałkanach, na długo przed pojawieniem się ich na terytorium Imperium Rosyjskiego. I tu znowu są dwa warianty. Albo byli Turkami, którzy po osiedleniu się na Bałkanach przeszli z islamu na prawosławie, albo po prostu był to lud żyjący na Bałkanach jeszcze przed podbojem osmańskim. Pierwsze, co o Gagauzach wiemy na pewno, to to, że w połowie osiemnastego wieku zamieszkiwali należące wówczas do Imperium Osmańskiego rejony wybrzeża Morza Czarnego, na pograniczu dzisiejszej Rumunii oraz Bułgarii. Zresztą w tych czasach uważano ich zwykle właśnie za Bułgarów, tyle że mówiących w jednym z dialektów tureckich. Pomiędzy połową osiemnastego a połową dziewiętnastego wieku Gagauzi przesiedlili się jednak z terenów Dobrudży na tereny dzisiejszej Mołdawii oraz pobliskiego Budziaku należącego dzisiaj do Ukrainy. Prawdopodobnie był to proces stopniowy, a wraz z nimi na te same tereny przeniosła się także inna grupa ludności, zwana współcześnie Bułgarami besarabskimi. W tym całym procesie istotny był rok tysiąc osiemset dwunasty, kiedy to w wyniku wygranej wojny z Turcją Imperium Rosyjskie przejęło kontrolę nad Besarabią, a mieszkający tam już Gagauzi oraz Bułgarzy stali się poddanymi Rosji. Jeśli dobrze rozumiem, to w kolejnych dekadach Rosjanie zachęcali kolejne grupy prawosławnych Gagauzów do osiedlania się w Besarabii i przydzielali im ziemię. Od tego czasu Gagauzi zamieszkują ten obszar już w sposób ciągły, ale choć generalnie nie ruszali się z tego miejsca, to w ciągu ostatnich dwóch wieków wielokrotnie zmieniały się państwa, do których należeli. I tak po Imperium Osmańskim była to Rosja. Potem w połowie dziewiętnastego wieku, po przegranej przez Rosję wojnie krymskiej, większość terenu, na którym mieszkali Gagauzi, została przejęta przez Księstwo Mołdawii, które z kolei niedługo potem połączyło się z Księstwem Wołoszczyzny, tworząc Księstwo Rumunii. Ale zwierzchnictwo rumuńskie nie trwało długo, bowiem już w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym, po kolejnej wojnie rosyjsko-tureckiej, ziemie te zostały włączone ponownie do Rosji. Gagauzi w tym czasie nie myśleli raczej o autonomii albo niepodległości, ale to miało się zmienić na początku dwudziestego wieku.
W kilka miesięcy po rewolucji rosyjskiej tysiąc dziewięćset piątego roku socjalista i student Politechniki w Charkowie Andrzej Galacenu stworzył w gagauskiej wsi Komrat tajną organizację i zaczął nakłaniać tamtejszych chłopów do buntu przeciwko carowi. Widocznie był bardzo przekonujący, bo wkrótce rozpoczęły się otwarte protesty. Gagauzi domagali się edukacji w języku gagauskim, zaprzestania poboru do carskiej armii i różnych zmian socjalnych. I wkrótce szóstego stycznia tysiąc dziewięćset szóstego roku w Komracie doszło do demonstracji, na której proklamowano Republikę Komratu. Gagauscy buntownicy przejęli władzę, ale nie nacieszyli się nią zbyt długo, bo po sześciu dniach bunt został stłumiony, a jego przywódców zesłano na Syberię. W kolejnych dekadach obszarem, który zamieszkiwali Gagauzi i szerzej całą Besarabią, rządzili na przemian Rosjanie oraz Rumuni. Najpierw była to carska Rosja, potem, po pierwszej wojnie światowej, ten obszar przejęło Królestwo Rumunii. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym Besarabię zajął jednak Związek Radziecki, ale jedynie na krótko, bo po ataku Niemiec i ich sojuszników na Z S R R w roku czterdziestym pierwszym Besarabia znalazła się znowu pod kontrolą Rumunii. Niemcy, jak wiemy, ostatecznie przegrali jednak tę wojnę i w roku czterdziestym czwartym Związek Radziecki przejął Besarabię ponownie, tym razem na prawie pół wieku. Obszary, na których mieszkali Gagauzi, trafiły wtedy do dwóch republik. Większa ich część do Mołdawskiej, a mniejsza do Ukraińskiej Republiki Radzieckiej. Zaraz po drugiej wojnie światowej Mołdawię dotknęła ogromna klęska głodu, co było częściowo wynikiem suszy, ale przede wszystkim wynikiem przymusowej kolektywizacji rolnictwa. W czasie Wielkiego Głodu zginęła między innymi około połowa Gagauzów. Osłabiona społeczność nie była już potem skłonna do żadnych buntów i została wtopiona w radzieckie społeczeństwo. Sześciodniowy historyczny epizod z roku tysiąc dziewięćset szóstego, gdy proklamowano Republikę Komratu, w oficjalnej wykładni przypisano dążeniom chłopów do budowy socjalizmu z pominięciem aspektów narodowościowych. Właściwie dopiero pod koniec lat osiemdziesiątych Gagauzi zaczęli śmielej wyrażać swoją odrębność i nastąpiło wtedy coś w rodzaju gagauskiego odrodzenia narodowego. W Komracie powstał klub dyskusyjny, a zbudowana wokół niego społeczność szybko przekształciła się w ruch polityczny dążący do ustanowienia gagauskiej autonomii. Tymczasem Związek Radziecki zaczął chwiać się w posadach, a w poszczególnych jego republikach narastały tendencje separatystyczne. Zmiany dotarły też do Mołdawii. W roku osiemdziesiątym dziewiątym w Republice Mołdawskiej, wchodzącej wciąż w skład Z S R R, za oficjalny przyjęto nie język rosyjski, tylko język mołdawski, czyli właściwie rumuński. I to w dodatku pisany nie cyrylicą jak wcześniej, tylko alfabetem łacińskim.
Coraz wyraźniej rysowała się też perspektywa połączenia Mołdawii z Rumunią w niedalekiej przyszłości. A tego Gagauzi zdecydowanie nie chcieli i zaczęli dążyć stopniowo do wyłączenia ich terytorium spod władzy Kiszyniowa. Pierwszym krokiem w listopadzie osiemdziesiątego dziewiątego roku było proklamowanie Gagauskiej Autonomicznej Socjalistycznej Republiki Radzieckiej, która miała być częścią autonomiczną Republiki Mołdawskiej, wchodzącej z kolei w skład Związku Radzieckiego. Władze Republiki Mołdawskiej oczywiście nie uznały tej proklamacji, a w odpowiedzi w Gagauzji niezadowolenie jeszcze bardziej narosło i odbyła się seria wieców i demonstracji. Kilka miesięcy później, w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, Gagauzi przeszli do kroku drugiego. Na jednym z wieców w Komracie ogłoszono powstanie Republiki Gagauzji, będącej nadal częścią składową Z S R R, ale oddzielną od Republiki Mołdawskiej. To działanie zostało jednak również uznane za nielegalne przez Prezydium Rady Najwyższej Mołdawii, a w konsekwencji niektórzy liderzy zbuntowanych Gagauzów zostali aresztowani. Ale to nie ostudziło nastrojów. W Gagauzji wciąż planowano wybory do władz nowej republiki. Z kolei władze mołdawskie robiły wszystko, by im zapobiec. W pewnym momencie wojna domowa wisiała na włosku. Z Kiszyniowa w kierunku Gagauzji wyruszył dwudziestotysięczny oddział tak zwanych ochotników oraz mołdawskiej policji, a którego celem była ostateczna rozprawa z gagauskimi separatystami. W starciach zginęło wtedy kilkanaście osób, ale sytuację uspokoiły władze radzieckie, a dokładnie sprowadzenie oddziału wojsk podległych Ministerstwu Spraw Wewnętrznych. Wydarzenia w Związku Radzieckim toczyły się jednak szybko i prowadziły do jego rozpadu. Kolejne republiki ogłaszały swą niezależność, a jedną z możliwych opcji była też niepodległość Mołdawii lub nawet przyłączenie jej do Rumunii, co w oczach Gagauzów było scenariuszem bardzo niekorzystnym. Dlatego na terenach Gagauzji odbyło się referendum, w którym mieszkańcy ogromną większością głosów opowiedzieli się za pozostaniem w granicach Z S R R. Ale to oczywiście nie zatrzymało rozpadu całego państwa. Kulminacją był sierpień i wrzesień, kiedy to w Moskwie doszło między innymi do puczu Janajewa. W tym okresie swą niepodległość ogłosiła także zarówno Mołdawia, jak i dwa zbuntowane obszary wchodzące formalnie w jej skład. Najpierw Gagauzja, a niedługo potem Naddniestrze. I tak doszło do bardzo ciekawej sytuacji. Gagauskiej niepodległości nie uznało wprawdzie żadne państwo na świecie, ale de facto w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt cztery Republika Gagauzji istniała. Powstały główne organy władzy państwowej, parlament, Rada Najwyższa i ministerstwa, a prezydentem był Stepan Topal.
Gagauzi aspirowali do kontrolowania całkiem sporego, zwartego obszaru, graniczącego z Rumunią i Ukrainą, co groziło między innymi odcięciem Mołdawii od dostępu do Dunaju i przez to pośrednio do Morza Czarnego. Konflikt pomiędzy władzami Mołdawii a Gagauzją narastał, ale w przeciwieństwie do sytuacji w Naddniestrzu nie przerodził się jednak w otwartą wojnę. Zamiast tego poszukiwano tu kompromisu. Powstała idea stworzenia państwa federalnego, złożonego z Naddniestrza, Gagauzji i reszty Mołdawii, ale na to nie było zgody władz w Kiszyniowie. Drugą ideą było stworzenie gagauskiej autonomii w ramach Republiki Mołdawii i na tym polu w końcu osiągnięto porozumienie. Republika Gagauska została rozwiązana, a na jej miejsce powstała autonomiczna jednostka terytorialna Gagauzji. W skład autonomii nie weszły jednak wszystkie obszary zaznaczane wcześniej na mapach republiki. Przyjęto kryterium, że wchodzą do niej tereny, na których udział ludności gagauskiej wynosi co najmniej pięćdziesiąt procent, a tam, gdzie ten udział wynosi pomiędzy czterdzieści a pięćdziesiąt procent, będą przeprowadzane lokalne plebiscyty. W końcu do autonomii weszły wtedy trzy miasta i dwadzieścia sześć gmin. Od tego czasu granice autonomii podlegają jednak co jakiś czas drobnym zmianom, bowiem istnieje możliwość włączenia do niej nowych obszarów w wyniku lokalnego referendum i analogicznie możliwość jej opuszczenia. Kiedy spojrzymy na mapę, zobaczymy, że Gagauzja nie stanowi dziś spójnej całości, tylko składa się z czterech oddzielonych od siebie części. Największa jest część północna, to tu znajduje się miasto Komrat, czyli stolica Gagauzji, licząca dwadzieścia kilka tysięcy mieszkańców, a także mniejsza miejscowość Czadyrlunga i kilkanaście wiosek. Kawałek dalej na południe są dwa mniejsze fragmenty autonomii, przy czym w jednej znajduje się wioska, a w drugiej, najmniejszej, tylko pola uprawne i kawałek lasu. W południowej części Gagauzji leży z kolei trzecie i ostatnie z jej miast o nazwie Wulkaneszti i kilka kolejnych wiosek. Autonomia w końcu nie sąsiaduje z Rumunią, ale na kilku krótkich odcinkach sąsiaduje za to z Ukrainą, a dokładnie z częścią obwodu odeskiego nazywaną Budziakiem, która zresztą z resztą Ukrainy połączona jest słabo. Powierzchnia Gagauzji to nieco ponad tysiąc osiemset kilometrów kwadratowych, czyli nieco ponad pięć procent powierzchni całej Republiki Mołdawii. Z północy na południe jest tutaj sto dziesięć kilometrów, natomiast ze wschodu na zachód w najszerszym miejscu około czterdziestu. Cały ten obszar to tereny nizinne o charakterze rolniczym, znany z uprawy winorośli oraz produkcji wina.
Dziś w Gagauzji mieszka nieco ponad sto sześćdziesiąt tysięcy osób. Z tego sto trzydzieści tysięcy to Gagauzi, a pozostałe trzydzieści tysięcy to przede wszystkim Bułgarzy, Mołdawianie, Rosjanie i Ukraińcy. Gagauzi stanowią mniej więcej pięć procent całej populacji Mołdawii. Poza Mołdawią mieszkają w Budziaku, w różnych krajach bałkańskich, w Turcji, w Rosji i w innych republikach dawnego Z S R R. Szacuje się, że w sumie na całym świecie jest ich około dwieście dwadzieścia tysięcy. W Gagauzji istnieją trzy oficjalne języki urzędowe: gagauski, rumuński oraz rosyjski. Jak już wspomniałem, język gagauski należy do rodziny języków tureckich. Za czasów sowieckich od lat pięćdziesiątych do jego zapisu używano cyrylicy, natomiast w roku dziewięćdziesiątym trzecim podjęto decyzję o przejściu na alfabet łaciński. Ale mimo że historycznie tożsamość Gagauzów wyrosła właśnie na ich własnym języku, a z drugiej strony autonomia stanowi część rumuńskojęzycznej Mołdawii, to jednak na co dzień mieszkańcy autonomii posługują się przede wszystkim językiem rosyjskim. Język gagauski nauczany jest w szkołach jako jeden z przedmiotów, ale językiem wykładowym pozostaje tu język rosyjski, co według badań odpowiada osiemdziesięciu procentom społeczeństwa. Gagauzja ma swoją flagę, godło i hymn. Na czele autonomii stoi gubernator nazywany Baszkanem, który jest wybierany w wyborach powszechnych na czteroletnią kadencję. Istnieje też gagauski parlament, a funkcję rządu sprawuje komitet wykonawczy. Co ciekawe, po ustanowieniu autonomii w połowie lat dziewięćdziesiątych parlament Mołdawii przyznał Gagauzom prawo do legalnej secesji, oddzielenia się od Mołdawii w przypadku zmiany statusu tego kraju, czyli na przykład w przypadku połączenia z Rumunią. W Gagauzji przeprowadzono by wtedy referendum dotyczące ewentualnej niepodległości. Niemniej w roku dwa tysiące trzecim ten zapis zmieniono i obecnie z konstytucji Mołdawii wynika, że Gagauzja jest integralną częścią państwa mołdawskiego i nie ma de facto prawa do secesji. Autonomia ma pewną swobodę we wszystkich sprawach lokalnych. Teoretycznie nie może za to prowadzić własnej polityki zagranicznej, chociaż w praktyce utrzymuje pewne międzynarodowe kontakty, zwłaszcza z Rosją i Turcją, a także z Azerbejdżanem oraz nieuznawanym na arenie międzynarodowej Naddniestrzem. Ponadto po wojnie w Gruzji w roku dwa tysiące ósmym parlament Gagauzji przegłosował uznanie niepodległości Abchazji oraz Osetii Południowej, choć kwestią sporną jest to, czy miał do tego prawo.
Oczywiście, jako że Gagauzi są językowo i historycznie związani z Turkami, relacje z Turcją są dość szerokie. Istnieje współpraca ekonomiczna, kulturalna i naukowa, a od niedawna w Komracie działa też turecki konsulat. Ale najważniejsza jest jednak relacja Gagauzji z Rosją. Od czasu upadku Związku Radzieckiego w Gagauzji dominowały wyraźne prorosyjskie sympatie, umiejętnie podsycane przez Moskwę. Dla Gagauzów Rosja jest czymś w rodzaju protektora, sojusznikiem w konfliktach z Kiszyniowem, alternatywą dla potencjalnej integracji z Rumunią, a także ważnym partnerem gospodarczym. Z kolei dla Rosji Gagauzja stanowi idealne narzędzie służące do destabilizacji Mołdawii i wywierania wpływu na rząd w Kiszyniowie, a zwłaszcza do spowolnienia jego prozachodniego kursu i podsycania nastrojów antyeuropejskich. Na przykład kilka lat temu Gagauzi zagłosowali w lokalnym referendum przeciwko integracji z Unią Europejską, a za to za ściślejszym związkiem z Rosją. Teraz w kontekście wojny na Ukrainie kwestia Gagauzji staje się znowu istotna. Po wydarzeniach związanych z Naddniestrzem, Abchazją, Osetią Południową, Krymem, Donieckiem oraz Ługańskiem, nie trudno wyobrazić sobie scenariusz potencjalnego ponownego proklamowania niepodległości Gagauzji przy wsparciu i z inspiracji Rosji. Ale czy tak właśnie będzie, to już pokaże czas. A teraz, aby dowiedzieć się więcej o niezwykłych miejscach na świecie, zachęcam do wyboru kolejnego odcinka. Polecam szczególnie odcinki o Białorusi, o Ukrainie, Morzu Azowskim i o moście na Krym. Niedługo pojawią się też dwa kolejne odcinki mołdawskie: Mołdawia na mapie oraz Naddniestrze. Jest też sporo odcinków o Oceanii, Nowej Zelandii, Morzu Bałtyckim i innych zakątkach świata. Wystarczy kliknąć playlistę lub wejść w zakładkę wideo i wybrać coś dla siebie. A jeśli tylko możecie i macie ochotę dołączyć do grona patronów, to będę wam za to niesamowicie wdzięczny. Za pomoc w realizacji marzenia o poznawaniu świata i opowiadania o różnych niezwykłych miejscach.